Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony undec. Witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii na kanale Thief Simulator, czyli symulator złodzieja. Moi drodzy, ostatnio pojawił się jakiś tam odcinek taki zerowy, że tak powiem, na moim profilu starym, który tutaj jakby widzicie, tam jest bardzo wysoki też poziom już, więc stwierdziłem, że słuchajcie, usuwamy ten profil, bo ja i tak jakby dużo rzeczy nie pamiętam, jak to wszystko, wiecie, wygląda. No i tak stwierdziłem, że fajnie by to było zacząć od pierwszego odcinka na zerowym profilu, na czystej karcie, więc jakby zaczynamy, proszę bardzo. Undec. No undec, no. Poziom trudny, brak minimapy, wskaźników hałasu. Nie, nie, nie. Weźmy sobie normalny poziom, słuchajcie, żeby nie było tutaj jakichś problemów. I dodatkowo, słuchajcie, taka informacja jeszcze. Seria będzie się pojawiała 2 razy w tygodniu. Wszystko oczywiście jest, słuchajcie, w rozpisce kanału, na YouTubie, w zakładce informacje jest zawsze rozpiska podawana od poniedziałku do niedzieli. Co się będzie pojawiało w jaki dzień, także wszystko, słuchajcie, jest. Dobra, ja to sobie zatwierdzam. Nie wiem, czy tutaj jakieś, słuchajcie, opcje zmieniać, czy nie zmieniać. Chyba nie. Gra jest świetna. Ja naprawdę spędziłem przy niej dużo czasu na streamach. Także teraz przechodzimy z tą serią na YouTube'a. Mam nadzieję, że wam się spodoba i że wam przypadnie do gustu i że będziemy się razem świetnie bawić, bo naprawdę, słuchajcie, hity, które czasem tutaj odpieprzam, to jest kosmos. Uwierzcie mi, to jest czasem po prostu kosmos. A że już dawno nie grałem i też jakby, no mówię, no nie pamiętam wszystkich rzeczy, to będziemy się razem uczyć i szkolić, jak mieć lepkie rączki. A co? Niechaj tak będzie. Także podejrzewam, że teraz, bo też nie pamiętam, będziemy mieć chyba jakieś w ogóle szkolenie, jakieś takie, wiecie, bardzo podstawowe te zlecenia będą na początku, tak mi się przynajmniej wydaje, nie pamiętam dokładnie. Zaraz się oczywiście wszystkiego dowiemy. Gdyby chciało się na przykład załadować, byłoby bardzo super. Bardzo super by było, halo. O, dobra, mamy to. Dobra, widzę tutaj już po lewej stronie łom. Odbierz.
Hey, it's me, Vinny. Pick up that crowbar and listen up. We got a lot of ground to cover.
No mam już go, no.
The Lombardis paid your bail. They're generous men, but they're all about reciprocity, if you get what I mean. Let's see if you're up to the job. Knock over that house for me, the last one.
Mhm. Dobra. Wejdź w menu pod I. A, okej, widzicie, ja już nie pamiętałem takich rzeczy. No nie pamiętam. Dobra, no.
Mogę sobie tego kroba... O, dałem go nawet, patrzcie, udało się. Okej. Weź łom do ręki. No mam. Rozwal płot. Jakby tu. Okej. Przekradnij się pod domem, pod C. Dobra, Jezus, słuchajcie, ten samouczek był mi potrzebny, naprawdę, bo jakby no, ja kocham tę grę, ale wiecie, nie wszystko. O, tu jest jakaś pani. Nie wszystko się pamięta. To może tak, wiecie, bardziej pod oknem coś tego, nie? Tak po cichutku. Unikaj światła? A proszę bardzo. Ja uniknę. Okej. No znowu ten Winnie.
Hey, some dope left a flashlight on the ground. Take it, but don't let nobody see the light and call the cops.
Dobrze, gdzie ta latarka niby jest? A, że tutaj leży, no dobra, to poczekajcie, pójdziemy tak obok krzaczka, żeby nie było. Dobra, mamy ją, no. Rozwal łomem okno. Że niby to. Może już nie będę kłócał. Okej. No rozwaliłem. Wybij jeszcze. No i... A, mogę otworzyć, dobra, nieważne. Właś. Włącz latarkę. A ja nie chcę, po co mi? Ja bez latarki sobie poradzę.
Good job. Time to redistribute a little wealth.
Dobrze, a mogę zabrać co chcę? Weź czajnik. Nie wiem, czy te garnki są, słuchajcie, jakieś takie wartościowe, czy coś. Dobra. Zobaczmy drzwi. O, kasa! Dawaj ten toster. Czy ja jeszcze mam miejsce w ogóle w plecaku? Mam chyba, nie wiem.
Time to bail, man. Get in the car. Don't let nobody see you with that crowbar.
No dobra, poczekaj, dajże mi się bardziej obłowić, ty. Patelnię jeszcze wezmę. I garnek, no niech będzie, no. A co tu jest? Tu jest łazienka, o! Czekajcie. No i że mydła nie mogę zabrać, no wiecie wy coś, ja nie wiem. A może chciałem się po brudnej robocie trochę wyczyścić. A tu coś będzie? Nie ma. W pudełku? Dobra, wychodzę, cicho, bo będzie zaraz jadaczka na mnie daro. Wychodzę, już, idę, cicho. Okej. Schowaj łom, wyjdź na zewnątrz do swojego samochodu. A gdzie jest moje auto? Przepraszam bardzo, jakby... Bo ja chyba nie wiem.
O Boże, tu jest pan! O on tam siedział! Czy on mnie widzi? W sensie, czy widział mnie? Nie wiem, no nieważne. Dobra, gdzie jest moje auto? O nie, ono jest po drugiej stronie ulicy. Żartujcie sobie ze mnie chyba. Jak to po drugiej stronie ulicy? Nie, ja nie chcę tędy już łazić. Mogę jakoś nie mogę? No dobra, to trzeba znowu kucnąć. No przecież hit! Takiego zwrotu akcji się nie spodziewałem. Myślałem, że auto jest tu, gdzie zaczynałem. Okazuje się, że nie. Dobra. Aha, tu jest w ogóle... To ja mam wyjść normalnie domem? Nie, no nie wyjdę ten... Czekajcie. O, tędy sobie. Nie będę już okna im demolował, po prostu wyjdę. Czy mogę tędy? Dziękuję. Gdzie jest moje auto? A, tutaj, dobrze. Idę tup, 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 tup. Nożem zaparkuję. Nie, ja tak nie parkuję, to jest kłamstwo. Proszę bardzo. I muszę stąd odjechać szybko. Odjeżdżam, już mnie tu nie ma. Nikt mnie nie widział przecież. Jest najsuper pięknie. O. Dobra. Pytanie takie, czy my jedziemy teraz do Lombardu, czy jedziemy do naszego garażu? Nie wiem. Wow, mamy 5 gwiazdek za misję. Okej. Dostępne są nowe wskazówki. Wejdź do środka. No jestem. Cześć, Winnie.
Good job, man. This just might work. Go get some sleep and we'll pick this up in the morning.
Aha. No dobra, no ja chciałem coś jeszcze poszpundzić tu. No moja kanapa jest super luksusowa, jak widać. To do której śpimy? Do 8, niech będzie 8, no śpij. Jest ranek. Cześć, Winnie.
Check the computer. There's a few things I need to tell you.
Że ten? Czy że ten? Uuu, patrzcie, prawie jak mak.
Tools for Thieves lets you buy new kit online.
Okej. To ostatnio było w tym takim odcinku zerowym, na tym moim, wiecie, super świetnym poziomie, więc jakby, no rozumiem to, okej, mamy latarkę. O, ile mam? Wyprzedano, aha. Czekajcie, a mogę prosty wytrych? Nie mogę, bo wymaga otwierania zamku na poziomie pierwszym.
No dobra.
Here you can buy secrets. Hot tips on what's where, who's guarding it, who leaves the door unlocked, whatever.
A, no to widzicie.
Check out what I wrote on Greenview 109.
Co masz o Greenview 109? Aha, mogę... Z tyłu domu znajduje się uszkodzony drewniany płot. Cenny stary telewizor, którego nie wyniosłem najwidoczniej. W szufladzie znajduje się zapasowy klucz do drzwi. Dom stoi pusty.
Great. Now, go to your car.
Aha. Aha. No dobrze. Proszę uprzejmie, mam iść do auta. Okej, no to idę. Jakby lecę.
Go hawk your loot at the pawn shop first. You'll need empty pockets at Greenview 109.
Aha, dobra, dobra, czyli muszę się wyprzedać. Okej. Jedź. No, odpalaj się. My chcemy do Lombardu. Bo potrzebujemy chyba się wysprzedać najpierw. I będziemy mieć, słuchajcie, jakiś tam grosz. Fajnie.
Welcome back.
Hi, hi. O, sprzedaj. Dlaczego to jest takie tanie?
It's time for Greenview 109. Get me that TV and don't pawn it off.
Dobra, lecę. Dobrze, lecę na Greenview 109 i będę kradł telewizor. Hit. Greenview. Czyli tak, z tego co wiem, to dom stoi pusty, więc jakby nie muszę się chyba przejmować tym, że ktoś tam, wiecie, może być albo coś. Dobra, 109, czyli tak, musimy sobie tutaj odbić od razu w lewo. Proszę bardzo. Aha, tu jest 109, dobra, to poczekajcie. Czy jest tu gdzieś jakiś parking obok? Tu jest parking, widzę. Zaparkujmy normalnie, bo żeby nie było przypału. Okej. No to idę. Ponoć nikogo nie ma. Nie wiem, zobaczymy. Aha, nie mogę tego, bo nie mam poziomu pierwszego nawet, tak? Czekajcie, a może mam jakiś poziom już, moment. Umiejętności. Nie, patrzcie, brakuje mi PD. 14 punktów, punktu doświadczenia. No nie wierzę. No dobra, to co? Słuchajcie, pójdziemy tyłem. Aha, no tak, bo tu jest ten płot uszkodzony. Okej. Pytanie jest takie, czy będziemy wybijać okna? Zapasowy klucz, z tyłu domu znajduje się uszkodzony drewniany. No dobra, czyli jakby... No nie, no musimy wywalić te okno, bo... No dobra, trudno, trudno. No, puść mnie, barierko. To zróbmy to, słuchajcie, od tyłu. Właś.
Okej. I teraz tak, czekajcie. Tutaj widzę klucz jest w szafce. Zabieraj go, to sobie normalnie wyjdziemy. Jest telewizor, tylko jak... No ja muszę z nim normalnie iść, patrzcie. To wiesz co, weź go połóż na razie. Ja sobie tu, słuchajcie, jeszcze jakieś fajne rzeczorki poza... No dawaj go, pozabieram. O. Mam jakiś toster. Patelnię znowu. Nawet dwie patelnie. Tego chlebaka nie mogę. Dlaczego szklanki nie mogę? Kasa. Ile? 15. Uuu. Raz. Dwa. Ja bym wyrwał porcelanę. Przysięgam. No dlaczego nie mogę? Dobra, zamknij te drzwi. Jezu, kichnę. Słuchajcie, jestem <coughs> w afekcie kicham. Dziękuję. Dobra. Czy ja mogę wyjść tędy? Nie mogę. Muszę iść dookoła, oczywiście. Czy ten telewizor mam? No nie mam go. O nie, ktoś mnie wykrył. Jak ja mam, słuchajcie, teraz, proszę bardzo, z tym telewizorem się przez całą dzielnicę tarabani, że chyba zwariował mój szef. Idźże szybciej z tym telewizorem, no błagam cię. No. Widzę autko. Teraz tylko tak, otworzyć szybko bagażnik i rach, ciach, ciach i mamy wszystko. No, tu, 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 tu. No daj go tam. Czemu nie mogę? No do bagażnika, no. A, samo się schowało, dobra. To tak działa. Okej. Odpalaj. I spadamy stąd. Dobra, i my chcemy do... nie wiem, do domu? No niech będzie dom. Nie wiem, czy do domu, czy do Lombardu. Trzeba było od razu płacić tym telewizorem. Aby wydawać niewykorzystane punkty umiejętności w zakładce umiejętności. Okej, czyli dostaliśmy 15 punktów doświadczenia. Stary telewizor możemy... I S! Ojej, to S to jest w ogóle super turbo świetnie.
I see you got my screen.
Go to Black Bay.
Jaką twoją plazmę ja mam? Co ty gadasz do mnie? Black Bay. No tu, no jestem, no.
I set up a page on there for the TV.
Elektronika. O, sprzedaj.
Good.
A, to ja nie musiałem nic robić takiego ten? To czekajcie, może coś jeszcze będę miał. Nie mam już nic? No nie mam, patrzcie, no. A chciałem więcej. Sprawdź rabuj.pl. To słuchajcie, zanim sprawdzimy rabuj.pl, to ja pojadę jeszcze do tego Lombardu i sprzedam te rzeczy, które tam gdzieś tam zachachmęciliśmy. Wiecie, jakiś garnek znowu. Co? No weź, idź. No Lombard. O, a co ja zrobiłem? Patrzcie, no ja nawet nie potrafię pojechać, no.
Welcome back.
Cześć, cześć, cześć. Sprzedaj, sprzedaj. A, no dobra. Słuchajcie, dolar do dolara i będzie kokosza. I tak. Dobra, no właź do auta. Odpalaj silniora. I jedziemy do domu w takim razie. No ale do domu! Co ty? Dom. No. Nie słucha się mnie, widzieliście to? No po prostu się mnie nie słucha. Dobra, moi drodzy, myślę, że słuchajcie, w tym pierwszym odcinku takie te podstawy sobie chyba ogarnęliśmy. Kolejny odcinek będzie niedługo, tak jak powiedziałem, jest rozpiska na kanale, w zakładce informacji, możecie sobie zerknąć kiedy, co i jak wchodzi. Ja wam oczywiście za dzisiaj dziękuję bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że nowa seria wam przypadnie do gustu. Lowki, kiski, besowski, bo dziękuję was bardzo mocno i bardzo, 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 bardzo serdecznie. I słyszymy się niebawem, tak więc trzymajcie się, cześć i do następnego. Buzi, buzi, pa, pa!